Yy. O! O. Yy. Trochę mi się chyba Baldi popsuł. To jest jakaś nowa aktualizacja, czy co? Dzień jaki dzień, dzień dobry, a w dzisiejszym odcinku sobie zagramy w... Właśnie chciałem grać w Baldiego Plusa, ale jest jakiś Baldi... Bald, tej... Nie wiem. Wersja jeden dwa trzy. Wersja jeden dwa. No i no. Y, settings. Co to jest? Wow. Y, dobra. Start. Baldi, co ci się stało? E, Endless mode. Books of notes. Story mode. Co się dzieje? O nie, coś się z całym światem stało. Baldi Balds the Universe. O. Co ty taki smutny, Baldi? Tu głowa Baldiego lata. O co chodzi? Patrz, Paweł pisze, to z Polski. To z Polski mod. Nie. Czemu to? O! Ty youtuberzy pisze. Jest to jakiś polski? O, jest ten. Jest juniorski! Patrz, zostaw słowa jakiś z Polski. Gaming time. No tutaj jakiś youtuberzy. No w ogóle co się tutaj dzieje? Wow! Wow! <gasps> Czarna dziura! Wow! Głowa Baldiego. Co tak krzyczysz? Nie krzycz. O, prawdziwy Baldi. Co to jest? Co tu robi Baldi z Wii? Trzyma te piloty od Wii. Ten tańczy Gangnam Style.
Co to? Jesteś wybrany. Zagrajmy w grę. Nie. No. Co tu się dzieje? Wow. No, głowa. Co, ładuje się już? To się nagrywa. Wow. Co to by się... O, patrz, kilof. Co to... W ogóle czemu ja jestem w Minecrafcie? A potem coś pisze dziewięć, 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 dziewięć. The best things about math. Math, math, math. Okay. A gdzie to są te drzwi? Wow! Co tu się stało? Ej, pa, to też drzwi. Czekaj, bo ja nie słyszę, co tu się dzieje. siedem dwa cztery jedenaście. O co tu chodzi? siedem. Proszę nie niszczyć. Wow. Wow! O! Patrz. Suzy. Wow! Pa! O najbardziej. Patrz. Totem. Nieśmiertelności można kupić. W bal... Wow! I co za... Pusta... Wow, reklam... Aha. Patrz, pokój dla nau... W ogóle... O co tu chodzi? Te ściany są dziwne. Patrz, exit. Jakaś... Karta. A on dalej za mną lata. Ale też co... Wow. Co to jest? Wow, jakiś... Czym ja chodzić nie mogę. Patrz. Hello neighbor. Co? Patrz. To... Czemu ja kliknąłem Enter? Czterna. The thing path has been built. Co?
Co? Bob Burgers. O co tu chodzi? Ja tu chodzić nie umiem. Patrz. Nie! Co to jest? O co tu chodzi? Co tam jest? Nie, ja chcę uciekać. To to... Co to jest? Baldi Tree. Czemu Baldi? Wow! Bisoda. No ads. Co to jest? Great Teacher. Yo. Wow! Co? Nie! Baldi Lunchtime? Patrz, on stoi. Gdzie jestem? Dobry, co tu robi Lick and Roll? Czemu tu teraz? Co? O co tu chodzi? To jest Baldi, a nie jakiś Poppy Playtime. Co to? Baldi Selector? Pa... Jak się stąd wydostać? No. Freddy Fazbear! Ale to był Freddy Fazbear! Pa, mam bisodę. To w ekwipunku z Minecrafta. Baldi Lunchtime. Czemu lunchtime? Nie, on teleportuje, to tam nie... Ta, co to jest? Terraria! A to stąd jest ta muzyka. Patrz, siedem siedem, siedem, osiem, sześć. Patrz. Wygrywamy już tę grę. Nawet nie wiem, gdzie jestem. Patrz, co to jakaś terraria. On... Co to jest za cytryna? Nie. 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 Co? O co to chodzi? Nie! Co to jest? Co? O, patrz, teraz możemy tam iść. Baldi Selector. Co? No tam jest, tam jest Baldi. Wow! O! Zobaczcie na tego Baldiego. Dwa. Sześć. I think Park ty był... Pa, o trzeciej w nocy takie coś ci będzie. Baldi to potwierdzi. Czemu jest tak ciemno? Co to jest?
Idź! Idź! Jak przed tym uciec? Zaraz staminy nie będzie. Pa! Dynamit! To nie jest dynamit! Co tu chodzi? Nie, proszę, nie ten. Czek. What the hell? Widzi mnie. Jakie mam... Pa, ile mnie goni! O co tu chodzi? Pa. Co to jest? Ej, bo to ten dynamit. Fireworks. To nie jest dynamit, to są... Ej, nie, bo to to ominają, ominają. Ej, dobra, to ich zablokowało. O nie. Jeszcze odblokowało. Nie wiem, gdzie są notatniki. Gdzie są notatniki jeszcze? Dobra, wiem, że jest. A musimy jakiś inny ten. A jak zdobędę następny notatnik, to wtedy oni znikną? Fajnie, że te, te fajerwerki. W ogóle nie ma już ich. Nie, tutaj jest. Nie, zjadł mnie! Brainrot! Brainrot mnie zjadł. <laughs> Nie dziwię się. Czemu zero? No. A, a jak zrobimy tak? Wow. Nie wiem.
Co? Hopie, a nie McDonald's. Nie dół. Jak nie? Nie wiem. Minus sześć. O! O! O. O! O. Co tu chodzi? Ja tu ja wiem. Takie coś będzie. sześć dodać... A ja nie mam... osiem. Ja jakie dziewięć, osiem? Nie mówi teraz, czy dobrze, czy nie. Bo po co? O. Łapaka, łapaka. Co tu robi ten? Ta piosenka. Gdzie jest Baldi? Nie ma Baldiego. Nie. A teraz hello ten. Ja chcę ten totem. Totem. Ten hello neighbor. Dobra, wiem. A. A ja nie chcę, żebyś był szybszy. No. Czemu mi ta muzyka gra? Co to jest? O nie. O nie. Pa, notebook. <laughs> Nie. X D. O! Dobra, speedrunujemy. siedem. piętnaście. Coca-Cola. No. Cicho bądź. Nie. On już tutaj o jest. Tutaj o.
Wow! I teraz patrz. To. I to jest ta Terraria. No. I patrz, bo tutaj też... Co jest? Gdzie jestem? Jeśli mi teraz coś wyskoczy, to ja nie wiem. Nie mogę się ruszać. O! Ej, no czemu tutaj jestem? O, patrz, Freddy Fazbear. Au, au, zabrał mi coś. Au, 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 au. Freddy mi zabrał coś. Bisodę mi zabrał. I w ogóle, czy tu nie ma mapy? No nie da się grać. No i patrz. Nic się nie da tu zrobić. A tutaj też coś. No chodź. Ho, Baldi. Chodź na solówę. Nie. Nie. Hello? I po co ja to bisodą tutaj Baldiego dałem? Za co? O! Co? Czemu? No już mam. Au, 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 au. Nie, nie, nie. A czemu ja nie mam tego pieniążka?
Nie. Pa! Balon Baldiego. Co on mi zrobi? Jeśli mnie zje. Pa, więcej balonów. I prawdziwy Baldi. Daj mi jeszcze jednego te... Baldi lunchtime! Dobrze, że Baldi lunchtime, bo wtedy on nic... Pan nie ma adsów. Adblocker. Używam adblockera. Co? Czek... O co tu chodzi? On break from that? Nie, co ty zrobisz? No patrz, bo tutaj też się da wejść. Pa, tutaj też coś jest. O, tajny sekret. O! Oh my god. Nic nie... I tylko co tu jest? Nie no. Super. Staminy jeszcze nie mam. Do you ex... No. I co? Aha. A. To co to? Coś zebrałam. SpongeBob. Tu też się da wejść na czarne dziury. Coś jest. To brzmi jak ten ten z Baldiego. Okej. Wow. O, dzięki. Wow. Ale mam teraz tata, więc Baldi mnie nie zje. Event Baldi. No jak Event Baldi? Jakaś muzyczka. Co? Uuu, Baldi. Uuu, Baldi. Baldi, aż normalnie na, mina na miniaturkę lecisz.
Baldi, jaki ty... Mm. Pa, to tam sobie kupię. O, jak- mhm. O! Baldi! Jaki... O! Jaki Baldi. jedenaście. To będzie trzy. Tak? No. I teraz będą te dziwne, takie dziwne stwory. Tak? Patrz. Pa! Dynamit! T N T! I teraz idziemy stestować mita, czy jak zdobędziemy kolejny notatnik, to czy to coś nie będzie tego czegoś. Osiem. Sześć. I to już jest ostatni notatnik. Więc jesteśmy super. Co nie? Pa. Co? Nie, on mnie teraz zje. Nie. O co to? Mam totem. Dwa. Jeden. Laguję. Nie. Baldiego mi wywaliło. Baldiego mi wywaliło.